Mówię, zaraz kurwa kogoś rozjadą, idźcie tam, mówię do nich, nie?
No tak.
<laughs> Spojrzał na mnie tak, o. Już idziemy.
No oni, oni tam, wiesz, tu stoi i gada, o, co to za panika, nie?
No co za panika, kurwa, jakby zobaczył.
Naj, najlepiej siedzieć przy, siedzieć przy biureczku. Proszę, policji nie chce się kierować ruchem, ale jak y, ktoś przejdzie, o, przez pasy przeszła kobieta, już jej mandat teraz, bo się postawiła panu policjantowi. O. Brawo. Policja nie robi nic, tu nie kieruje ruchem, jest burdel ogólnie całkiem w całym Starym Polu. Ale mandaty tak, proszę.
Co za
To on chce na bloczki postawić. To on tego nie dygnie.
O, o, o.
No wiesz, on ma ograniczony, nie?
Gdzie tam? No pewnie.
No coś się urwie, coś tam. Jakby skracał. Nie no idzie.
I teraz od, weź teraz, który odważny tam podejdzie podkładać, nie?
No idą, nie?
No idzie tam.
Wziął chłopaków do pomocy. A kierowca nie.
I jeszcze niezabezpieczona naczepa, nie?
Kierowca nie robi.
No jak, kierowca jest od jeżdżenia chyba, tak?
Nie no, tak. Chyba ostatni jego dzień w pracy, tak?
No taki... No ale oni mówili, że się ugięła.
Ale ruch zblokowany.
Akcja w końcu w tym całym nie. Tak to nic się nie dzieje.
Oprócz, oprócz jeżdżenia na motorku wieczorami nic się nie dzieje.
Ciągnik musimy. Co, denerwują u ciebie?
Człowieku, przyjdź. Zawołam cię. Po tych całych hukach, jak siedzisz w domu, jeszcze w te upały, trzydzieści cztery stopnie, wiesz, okna pootwierane.
E... Kurde, czy tam motocyklem, czy samochodem trochę przykręcę ten...
No ta.
No, przy, przykraczasz prędkość, to też przecież panujesz nad samochodem.
Mm.
Tak?
Podjechał gościu, wyciągnął mnie, wiesz, naprawdę było fajnie, tak wiesz.
Mm.
Emocje, nie?
A tu se ludzie idą i zobacz.
Emocje. O, no.
Gościu z dzieckiem idzie. Mm. Ty policja w ogóle?
To mówię, to weź to nagrywać teraz do nich.
Śmiech na sali.
Fikasz czy nie? Jak nie fikasz, to zaraz.
<laughs>
No nie?
Je, jest jakiś cwaniak?
Ty, jest jakiś cwaniak, to zaraz ci kurde zgłoszę,
<laughs>
Tak.
Ty. I widzisz nagle całą sytuację, tu zobacz.
Najlepiej się po prostu nic nie odzywać.
No.
Nic nie odzywaj się, nagrywaj. A później wiesz, a później puścisz na YouTubie i będziesz miał trzy miliony obejrzeń.
No.
I nie musisz pracować, e, tylko u mnie, nie?
Tak.
Ale poza tym wcale.
Na twoim koncie, tak?
<laughs>
Ty, no nie?
E, no, wiesz, ogólnie to ja chłopakom współczuję. Takiej lipy, człowieku. W najbardziej mega centralnym punkcie budowy teraz. Gdzie krzyżówka jest, gdzie są wahadła.
Najbardziej newralgiczne miejsce w Starym Polu, no pieprzyć się, nie? Ale, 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 ale zobaczcie, ale zobaczcie, teraz na przykład, teraz coś by tu się stało,
No i to jest tłumaczenie. Przeskaczy nos w prawo. No.
Przeskoczy nos w lewo.
coś by tu się stało, co nie?
No właśnie.
Cokolwiek, ktoś by ktoś potrącił, nie? Oni mają tak po dupie, że to się wkurwi, bo, bo kurwa wszyscy znają, że tu byli.
Mm.
A oni stali sobie zwiedzali, kurwa, nie?
Tak.
I dupy by mieli, że ja pierdolę, nie?
On na takim długim ramieniu tego nie dygnie.
Nie, nie dygnie, nie? On musi jak najkrócej, on to musi z przodu, on musi przesuwać.
Zobacz, on nie daje rady, zobacz. I on miażdży tylko te.
Tak, no.
Zobacz, zobacz.
Nie.
Oni szybciej by...
Może po Rybickiego będą musieli zadzwonić do Malborka, przyjedzie dźwigiem.
Tu by był dźwig najlepszy, nie?
Najlepiej by było, nie?
Przecież tam stały dwa dźwigi. Tam dalej.
Oni jeszcze jakby się, kurde, z blisko z tej strony zaczepili. Stąd, nie? Ja czterdzieści lat na koparkach robiłem, to wiem. Z tej strony cyk i ciach do góry to by dźwignął, nie?
Nie, nie, oczywiście. Ale to były inne naczepy wtedy za twoich czasów, wiesz?
A zasada jak grawitacji to samo.
Ale materiał inny.
Ale... Nie. O, faktycznie można iść na lody tak jak tamci, nie?
I oglądać.
O. <laughs>
Ci to kurde lepszy, co?
A to ten, co miał nam przyjechać zrobić ziemię, nie?
Tak, tak, to dzięki jemu, nie?
W czarnej koszulce, tak.
Tak, na niego można liczyć jak na Zawiszy, kurde.
Martwego. <laughs> O, zobacz. E, operator się dowiedział, że ma nową funkcję w koparce.
No właśnie, po dwudziestu latach pracy. <laughs>
Tak, to jak ten gościu, co u nas kopał.
A nie ma czego podnosika?
Jak u nas ten gościu, co kopał, mówi, ty nie kopię, nie kopię, kurde, ty nie idzie kopać.
Ma, no wiesz. No.
Ty, zepsuła się koparka, dzwoni do serwisu, a eko nie wcisnąłeś? Że wiesz, ekologicznie
Jak, jak, tak.
No.
ten, wiesz, nie, praca, nie? Tam masz trzydzieści procent mocy, nie?
Tak.
<laughs> On mówi, o kurde, nie?
No, przecież to nie ma możliwości, żeby on to podniósł.
On to jeszcze kombinuje, to długo.
Może jak przeładują teraz z przodu na inną ciężarówkę, to da rady, nie?
No teraz tak, to, to już dźwignie, nie? Jak jest. Panewka puka? Nie, ale ten, alternator, nie alternator, tylko...
Mm.
A nie wnioskują o wymianę?
No nawet teraz nie może dygnąć, widzisz.
Nie wnioskują o wymianę?
Nie, że już nie może. Ciekawe, czy oni w ogóle zapną, da radę teraz zapnąć?